Dziś ekipa Koloseum na wyjeździe, jesteśmy w Gdańsku, dokładnie Gdańsk Brzeźno. Przede mną tam jest morze piękne, Morze Bałtyckie, mnóstwo ludzi, ale my dzisiaj nie przyjechaliśmy plażować, przyjechaliśmy odwiedzić naszego byłego świetnego pięściarza, mistrza świata wagi półciężkiej, wagi junior ciężkiej, czyli Dariusza Tygrysa Michalczewskiego, który zaprosił nas do siebie, do swojego mieszkania, a my zapraszamy Was tam. Chodźcie z nami. Witamy Panie Dariuszu.
Zapraszam, cześć, witam, witam, zapraszam, dzień dobry, cześć.
Dziękujemy za zaproszenie.
Tu są moje pasy przede wszystkim, zawsze wszyscy to przychodzą, to do mnie przychodzi, to zawsze te pasy od... Tutaj
Który jest dokładnie tej pierwszej walki mistrzowskiej z Barberem?
to jest Virgil Hill.
To jest Virgil Hill, okej.
To jest Virgil Hill. To jest Cruza.
Czyli tajemna walka w wadze junior ciężkiej, tak?
I to jest od Leonca Barber. To dostałem na moje pożegnanie taką Biblię Aliego. To jest na moje zakończenie swojej kariery od swoich menadżera Kola i Hangacy. To jest taki coś podobne, jest tylko 100 sztuk na świecie tego.
Kawał księgi. Wspomniałeś nam też poza kamerami, że twoja książka będzie wychodziła niedługo w Niemczech. Co to będzie? Autobiografia, biografia?
To jest ta książka Tiger bez cenzury, tylko że po niemiecku.
A, okej, czyli przetłumaczona, tak?
Przetłumaczona tak. I będzie impreza będzie, mój benefis będzie w 2024 roku.
To kiedy tam premierę szykujecie? Czyli na 30 lat po zdobyciu.
Dzisiaj na 30 lat po zdobyciu pasa, tak? On będzie i w Hamburgu, i w Gdańsku. Chciałem tutaj w naszej hali też zrobić.
Okej, a tam co to jest za figurka jest?
A to jest figura od mojego przyjaciela, ten pan, ten artysta, który mi zawsze malował moje spodenki, na moich spodenkach był Tiger i tak dalej, to jest Bruna też dzieło sztuki.
Co to jest?
Takie jedno z takich no, fajniejszych rzeczy, jego to jest marmur biały z Karan.
Jesteś w ogóle fanem takich dzieł, sztuki?
To znaczy ja nie jestem za bardzo fachowcem, ale lubię fajne rzeczy. Miałem trochę tych rzeczy takich ciekawych, ale to moja pierwsza żona wzięła.
Wzięła i zabrała?
Miałem dużą kolekcję miałem, a to jest też jeszcze taki ciekawe stół też od Bruno, który Bruno to są też taki wspaniały, taki to wielkiej klasy marmur, też takimi, też, to jest jego dzieło, tak, tak.
Mhm. To jego dzieło całe, tak? Od kiedy w ogóle tutaj mieszkasz, powiedz? Nie pamiętasz?
Z 5 lat? 5 lat może?
I piękne miejsce, prawda?
Nie, no to jest, jesteśmy nad morzem, jesteśmy w sumie w lesie, także tutaj możemy wyjść zobaczyć.
Dziki latają, sarny latają.
Dobrze, że jest ogrodzenie, co?
A jesteśmy w centrum Gdańska, nie?
Zanim tutaj przyszliśmy, ekipa ładnie tutaj zadbała o trawnik, ale są też takie dni, że ty lubisz sobie sam skosić trawę, tak dla...
Nie.
Bo ja na przykład lubię. Nie?
Nie, ja nie lubię, nie.
Nie? Profesjonalistom zostawiasz, tak?
<laughs> Tak jest.
Boisko do piłki nożnej jest. To też jeden z takich sportów, którymi się ty interesowałeś.
Daruś, tak, no. No tak, mój syn gra już 8 lat, on ma teraz 13, miał 5 lat, jak zaczął grać, no i to boisko mu zrobiłem później troszeczkę, bo też my tak grali, razem kopali.
Mhm.
Tam czy jakiś z kolegami jego, to 2 na 2 można było spokojnie zagrać sobie.
Dokładnie, czyli mówisz, że za ogrodzeniem pojawiają się jakieś dzika zwierzyna.
No tak, jest dużo i wiewiórki, zające, i dziki.
Nie boją się tygrysa?
<laughs> Pewnie się boją.
Nie chodziło ci w ogóle kiedyś po głowie, żeby mieć tygrysa jak Mike Tyson? <laughs> Wspomnieliśmy też poza kamerami, że nie chciałbyś mieszkać w domu, wolisz w takim miejscu, żeby dzieci miały gdzie wyjść.
Tak, ja kocham też ludzi, nie? Nie jestem sam tam zamknięty w tym domu, nawet nie można gdzie do nikogo się odezwać. Tu mam bardzo fajnego sąsiada, są bardzo młodzi, fajni ludzie mieszkają.
Tutaj też bardzo fajna pergola, tutaj, czyli to był pomysł?
A to mojej żony bardziej. Ja tu nie mam...
Żona, czyli żona tak architektonicznie.
Tak jest, bardziej ja tutaj nie mam za bardzo wpływu na to, jak to wygląda.
No fajnie, no chodź, to może zobaczymy jeszcze kuchnię.
A, proszę bardzo.
Co Dariusz Michalczewski lubi w kuchni najbardziej?
Ja najbardziej lubię makarony, ja jestem taki raczej od pasty.
Do zjedzenia.
Makaron z krewetkami, z owocami morza, ale lubię też z pesto, tak.
Czyli tak po sportowemu zostało, tak? A gotujesz w ogóle sam, czy nie?
Ale nie.
Nie?
Nie gotuję, nie, ja nie jestem raczej...
Tylko wodę na herbatę, tak? W razie czego?
I mogę przypalić czasami też. <laughs> A prywatnych rzeczy nie pokazuję, moim zdaniem, czy tam sypialni, czy tak dalej, to każdy powinien dla siebie mieć.
Pewnie.
A tutaj, no to jest dla każdego, tak jak ja tu nic wielkiego nie widzę, ale...
Dokładnie. Ale jest bardzo fajnie. Dziękujemy za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Miłego życia życzymy dalej.
Dzięki bardzo również wam wszystkiego najlepszego.
No jesteśmy już po spotkaniu z Dariuszem Tygrysem Michalczewskim. Tygrys jak zwykle w wielkiej formie, tak jak był w formie w ringu, tak był teraz na spotkaniu. Zresztą widzieliście, jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie nasz kanał. Niedługo 50 tysięcy subskrypcji, będzie niespodzianka, obiecujemy. Dawajcie też łapki w górę. Zachęcamy, materiałów fajnych nie brakuje na naszym kanale. Trzymajcie się, BUM! Darek, jak się robi takie rankingi najlepszych polskich pięściarzy zawodowych w historii, to pierwsze, drugie miejsce jest do dyskusji. Każdy ma inne spostrzeżenie, ale zawsze się wymienia tylko Tomka Adamka i ciebie. A powiedz mi, czy ty czujesz się najlepszym polskim zawodowym pięściarzem w historii?
No tak, Tomek jest ode mnie daleko, daleko. To jest, ja boksowałem 23 razy, broniłem tytuł, Tomek boksował chyba bronił chyba z 4 czy 3. No to już nawet jeżeli chodzi o sukcesy, no to jest...
Nie ma podjazdu.